Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku, gdzie otworzymy sobie następne paczki za swapy. Na początek paczka dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus za młodzieżową ligę przyszłych gwiazd. Całą skończyłem. No tutaj mamy tylko złotą kartę, to nie jest dobrze. Bastoni, podwójny walkout to musi być, ja tego inaczej nie widzę, nie? Dobra, idzie ktoś. Oblak osiemdziesiąt osiem, no dobra, ale nadal to nie jest osiemdziesiąt dziewięć ani więcej. O, mamy chociaż jeszcze informa, będzie na kolejne paczki oczywiście. Jeśli chodzi o swapy, to otworzymy sobie dzisiaj dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery plus. Widziałem twój komentarz, Grzesiek, na temat Ronaldo Nazario i będę tutaj szczery. Jeśli nie będę otwierał tutaj żadnych paczek za swapy, to boję się, że mogę tego Tottiego nie ukończyć, no bo te składy osiemdziesiąt dziewięć, no zaszaleli. Plus pewnie dużo osób będzie go robiło i to nie będzie jakaś mega wyjątkowa karta. No i też robienie cały czas tych swapów, nie otwieranie niczego za nie, tylko czekanie, aż uzbieram dziewiętnaście i w tego Nazario wszystko po prostu wrzucę, no to tak troszeczkę nie będzie ciekawie, nie będzie się nic, nic działo. Może gdybym wiedział, że ukończę Tottiego bez żadnych paczek za swapy, to jeszcze bym pomyślał, ale tak, no przepraszam, ale kurczę, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, więc przepalamy te dwa swapy na paczkę dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery plus, bo chcę przepalić jakiś skład. No ten, który zacząłem, osiemdziesiąt dziewięć na Tottiego. Karta Future Stars to tutaj musi się pojawić, nie? dziewięćdziesiąt oceny musi być, nie ma karty Future Stars, co ty gadasz? Bramkarz, Oblak znowu osiemdziesiąt osiem, ja już mam chyba jego dwa albo trzy duplikaty. Ale no podwójny walkout będzie na sto procent. A jest Erling Haaland dziewięćdziesiąt, dobra, mamy to. Chociaż jeden walkout dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy może być jeszcze w środku coś. Jakiś inform jeszcze może w środku. No mamy jeszcze osiem siódemki, osiem szóstkę. No informa nie ma, ale mamy sporo foderu. Przepalamy w końcu ten skład osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej. Zakupiłem tutaj informa Pani Mit za dwadzieścia sześć tysięcy, no musiałem, bo no osiemdziesiąt dziewięć plus inform, no porąbało ich. Przepalam tutaj tak Forlana o ocenie dziewięćdziesiąt zupgrade'owanego, ale tak szczerze jakoś mnie on już nie kręci, nie będę nim grał, także szkoda, żeby tutaj zawalą mój klub, przyda się właśnie na to S B C idealnie. Mamy mega paczkę rzadkich kart, to otwórzmy ją. Lecimy, osiemdziesiąt trzy plus, bez walkoutu, co za dramat. Trafiłem Jose Mourinho, z tego co widzę jest warty jakieś pięć koła, zobaczymy, czy się sprzeda. Zostały mi jeszcze trzy składy osiemdziesiąt dziewięć na przepałkę, ale na szczęście tutaj już są bez informa, bo resztę to na luzie ogarnę, nie? Nawet tam za monety jak będzie trzeba ostatecznie. A teraz przechodzimy do ewolucji. Zrobiłem tą ewolucję debiut w obronie Akademii. Ma osiemdziesiąt sześć oceny ogólnie, ogólne, lepsze staty i dajemy mu teraz playstyle z plusem. Dam mu szopa i haka, bo myślę, że to są najlepsze playstyle, jeśli chodzi o obronę. Z tego co widzę, to nie mogę mu dać jeszcze przechwytów, bo liczba stylów gry max zero. Damy mu teraz rolę na S O, żeby miał wszystkie. Teraz tak patrzę i tych przechwytów to nawet na srebrnym nie ma. Nie będę tutaj teraz go ruszał. Zobaczę sobie po nagraniu odcinka, żeby tutaj czegoś nie spieprzyć.
Yep.
Zagramy sobie teraz mecz w torze przeszkód Ultimate dziesięć. W jednym zadaniu można zdobyć przechwyty na srebrnym chociaż, także jak nie będzie można mu ich dać, to będę miał je z tego zadania. Takim składem wychodzimy, drugi skład, bo wcześniej zagrałem tam jeden mecz poza wizją, tak o. Także gramy, a później oczywiście otwieramy coś dalej. Pina Szakalina. No to spodziewam się, że będzie Claudia Pina w składzie, Courtois na bramce, Cannavaro, Rice, Totti, Wilson i Pina? Nie, Ewa Pajor. No to szanuję. Powiem wam trochę lipa z tym, bo kurczę myślałem, że serio, będzie się dało dać dwa playstyle'a, ale może by to była za mocna karta, jakby miała dwa playstyle z plusem defensywne. No nie wiem, wydaje mi się, że tak po prostu jest. Dawaj Totti, lecisz chłopie i fineska Totti zablokowana. Fran Alvarez. Nie, to jest George Best. Jaki Fran Alvarez? Oni trochę podobni są do siebie. Rafinha i... Kurde no! Myślałem, że to odbiorę, serio. Rafinha, dawaj tą piłkę! Gdzie? Jak to, co on tu robi? Jak łatwo tu wszedł, nie? Ogólnie to nie muszę wygrywać, żeby to zadanie zrobić. Muszę strzelić gola w trzech meczach. Jeden mecz zagrałem, no to jak dwa mecze dzisiaj zagram i strzelę w nich gola, no to zdobędę te przechwyty na srebrnym przynajmniej. Totti, nie ma spalonego Totti! Zatrzymanie z piłką, fineska z tego miejsca oczywiście. Co zrobi pani Ewa Pajor? Totti! Jedziemy! Ja już kurde chcę mieć jego tą wersję lepszą, nie? Ale on ma tu jeszcze technikę tam, niestety jej nie ma, także wykorzystujemy to jeszcze, ale nie udało się. A propos finezyjnych strzałów, miałem ostatnio właśnie coś takiego, że tak jakby za lekko uderzali te strzały, no i widziałem na necie, że jest to jakiś bug, nie? Teraz Totti! O, ale ładny strzał! Mamy Frana Alvareza, Totti pięknie tutaj wlet-, wlatuje i... Wrzutka, Totti. Czy ktoś to skończy turę? Nie. Ewa Pajor będzie miała sytuację. No, ma sytuację, ale Wilson, Ewa Pajor tutaj asystowała. Ewa Pajor, ona, ona wiedziałem, że ona tam jeszcze poda i czy Wilson to strzeli? Nie. Guts. On ma rakietę, można to wykorzystać, ale dlaczego ta rakieta się w ogóle nie pojawia? O co tu chodzi? Playstyle z plusem się nie pojawia. Dobra, no strzel, no fajnie, fajnie, no. Albo wyjdzie coś, albo dostaniemy <laughs> kolejną bramkę, albo...
Tak, dostaniemy kolejną bramkę. To tyle, dobra. Ja odebrałem, koniec. trzy razy osiemdziesiąt dwa za rozegrane dwa mecze, a tutaj będziemy mieli właśnie ten playstyle za strzelenie jednego gola w co najmniej trzech różnych meczach. Robimy trzy paczki dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus, bo za kilka minut jest godzina dziewiętnasta i wyjdą nowe, ale najpierw ta słabsza, nic nie ma. Pierwsza w dzisiejszym odcinku mamy inform z, na walkoucie, no. S O z Hiszpanii, Irena Paredes, jakiś wysoko oceniony inform może się przydać pod Tottiego, ale raczej pójdzie na kolejną paczkę, bo nie wierzę, że będą dwa w środku. Z shopem dziewięćdziesiąt tempa, kto to jest? osiemdziesiąt sześć Mauro Junior. Jakbym miał skład Eredivisie, to bym mógł nim grać. A tak jeszcze walkout Çalhanoğlu i to tyle. Wybaczcie, ale musiałem robić jakieś na webapie i miałem tylko jedną do otwarcia, ale za sześć minut się odnowią. Zanim content się otwierzy, to otwórzmy jeszcze paczkę z gwarantowaną oceną od osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu. Napastnik, o nie, Robert Lewandowski. Czy najniższa możliwa ocena z tej paczki? Mamy już dziewiętnastą, jedziemy. Trzy paczki teraz z rzędu. dziesięć razy osiem, trzy plus, to chyba będzie inform. Okej, no dobra, mamy przynajmniej na kolejną paczkę. Trzecia taka paczka, dobra, dawajcie kogoś dobrego. S P D Çalhanoğlu, nie? No, dawajcie, nie wiem, Rodrigo dziewięćdziesiąt. Albo kogoś lepszego. Osimhen osiem siedem. Dybala, no fajnie, fajnie, ale nie ma I F A ani nic wyżej ocenionego. Dawajcie coś. Dobra, mamy Future Starsa. Proszę, żeby to była jakaś dobra ocena. Nie musi być grywalna karta, naprawdę. Arsenal z Anglii, napastniczka. Ile ona ma overalla? osiemdziesiąt, proszę państwa, dziewięć. Oh yeah, o to chodziło właśnie. Informa nie ma. Ta pani w ogóle coś warta jest? No jest, bo panie są grywalne, jakieś osiemdziesiąt tysięcy. No ale ja ją daję na Tottiego. Przechodzimy do drugiego spotkania w torze przeszkód. Takim składem wychodzę. Mamy tutaj w tym składzie dwóch Polaków, Lewandowski, Grosicki i damy jeden meczek zagrać tej pani. Zobaczymy, co ona potrafi. Przepraszam, jeszcze jest Piątkowski z Polaków. Erasma. Co tutaj gościu przygotował dla nas? Rest jest jakiś na bramce. Dwie karty zimowe, trzy jeszcze João Neves, Woller, Gnabry. Nic wyjątkowego, nie? Woller. Grałem jeden mecz, pamiętam jakiś, ale tutaj zostawiłem miejsca, nie? <laughs> Nie ma bramki. Grałem jeden mecz jakiś ostatnio i ten Woller mnie strasznie zezłomował. Ciężko było mi go przejść. Mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej. I teraz pani, dawaj, leć pani, leć pani. Ona się przedrze, ja w to wierzę, nie?
Zobaczcie to, finezja, ale nie ma. No ale Jezu, ja muszę mniej tych trójkątów używać. Gnabry nie ma nadal. Marquez, Karczawi. Dobrze, Marquez. Pedro Neto, uwaga, uwaga, pani. Patrzcie, to jeszcze uderzyła. Woller cholerne i czy strzeli bramkę? No w końcu musiał, w końcu musiał Gnabry jeden zero. Ale nie musisz tych cieszynek robić, gościu. Druga połowa, jak tak do sześćdziesiątej minuty nic nie strzelimy, to zmieniamy coś w taktyce, już nie będziemy tutaj liczyć, że wygramy, tylko po prostu wszystko do przodu i próbujemy coś strzelić, żeby mieć chociaż ten playstyle. Dobre. I teraz McAllister, gol! Ale bomba, pięknie, jeden do jednego, nic nie zmieniamy. Czekam tylko na zły ruch, albo on będzie czekał na jakieś dobre podanie i Woller, nie ma bramki. Lecisz pani, którą trafiliśmy pod Tottiego, pięknie! Ona ma driveny na złoty, pięknie, o to chodzi, dwa jeden. Teraz Lewandowski! I... A kurde, chciałem to jakoś ładnie zrobić. Nie, kurde no, już tak się skupiłem, myślałem, że to odbiorę, ale dobra, nieważne, dwa dwa. Turbo Grosik. Wbijam na rejony do pana rywala! Ajajaj! Spróbujemy wrzucić. Dawajcie chłopaki, przewrotka. Bawimy się Lewandowski, ale to by było. Tam leveling leci. Ciekawe jaki on ma level w tej grze. Dobra, Turbo Grosik. Podanie do tej pani! Lewandowski! Po krótkim lewy to robi trzy do dwóch. O to chodzi. Do Grosickiego, proszę państwa, Turbo. Grosik, ale faulowany, co ty robisz, João Neves? Proszę państwa, niech pani sędzia pokaże czerwoną kartkę, bo to było niedopuszczalne. Jeszcze na R jeden wbija Turbo Grosik, co on zrobi? Turbo Grosik! Ale co to jest za animacja w ogóle? Dobra, ostatnia akcja rywala, jeśli damy radę to zrobić, to będzie koniec! Daj, nie ma tam, możesz nawet dać czerwoną kartkę, mam to gdzieś. I, i mamy jeszcze rzut wolny, dobra, próbujemy Lewandowskim strzelić, let's go! Robert Lewandowski, czy on to zrobi? Polak, rodak! Nad bramką. Ale mamy zwycięstwo i zadanie zaliczone o playstyle. Uuu, za jedną wygraną cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. Okej. I tu jeszcze jakieś dwie paczki, no i ta ewolucja oczywiście odbieramy. Dobra, jak coś to możemy mu dać. Także super, będzie miał chociaż te przechwyty na srebrnym. Myślę, że taką paczką to na spokojnie możemy zakończyć odcinek cztery razy osiemdziesiąt pięć plus. Jest walkout, no ale zapewne nie będzie to jakaś wysoka ocena S P. To będzie ta Jejoro. Nie wiem ile ona ma ocenę, osiem siedem może? Nie, no ona nie ma tyle tempa. Nie, ma tyle tempa. osiemdziesiąt sześć i kto jeszcze z nim? Yy, To będzie Tonali, dwa razy osiem sześć. Dajcie chociaż I F A. Dobra, no na coś tam się te karty jeszcze przydadzą. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i przepraszam jeszcze raz, jeśli ktoś się zawiódł, jeśli chodzi o tego Ronaldo Nazario. Zależy mi bardzo, żeby zrobić tego Tottiego i mam nadzieję, że już kurczę na dniach będę na webapie siedział, robił wszystko co możliwe. Muszę codziennie na pewno robić te rozbudowy osiem osiem dziewięćdziesiąt, bo inaczej to nie wiem, jak ja to zrobię. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, do następnego. Cześć!